Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Syreniej Odnowy. I zobaczcie, zobaczcie, udało mi się złowić raka, raka błękitnego. W ogóle wiecie co, widzicie? Widać je tutaj. Ja tutaj przyjechałam na tą parcelę, bo w ogóle miałam bardzo, bardzo duże problemy z łowieniem tutaj z naszą Avri. Ona nigdzie mi nie chciała łowić. Potem tu przyjechałam z nią w końcu tutaj w to miejsce. No i tak nie chciała łowić, dopiero jak jej zrobiłam, żeby wędkowała na przynętę, przynęta jej się skończyła, ale wędkowała dalej. No i jak sobie tutaj z nią przyszłam, to akurat zauważyłam, że jest ten czerwony raczek, no i patrzę, że chyba brakuje nam tego, także słuchajcie, stałam z nią tutaj dość długo, chcę jej się sikać. Ona ma taki teraz, słuchajcie, rytm dnia troszeczkę zaburzony. Tutaj mamy, że złapała nową rybę, żeby nie było, słuchajcie, że oszukuje. Ona ją normalnie sama złowiła. No ale co, ona ma ten rytm dnia troszeczkę zaburzony, bo ostatnio, słuchajcie, ona poszła spać po południu. To chyba jeszcze z wami na odcinku było. No i tak od tamtej pory chodzimy spać, słuchajcie, popołudniami, a w nocy <laughs> łowimy ryby. Musiałam jej niestety przedłużyć pobyt. Dosłownie chwilę wcześniej, jak tą rybę złowiłam. Ja wiem, 3-4 takie nasze ludzkie minuty wcześniej przedłużyłam urlop dla Avri, ale to co, kochani, zostaniemy sobie jeszcze tutaj, bo tylko na jeden dzień jej przedłużyłam, więc sobie zostaniemy, coś sobie z nią, słuchajcie, jeszcze pozbieramy. No i jeszcze teraz zaraz jak wrócimy na kwaterę do namiotu, sprawdzimy sobie, czy na pewno wszystkie rybki z granitowych kaskad mamy zaliczone, czy wszystkie mamy złowione. Kurczę, powiem Wam, że emocje mam niemożliwe, że to wyzwanie już tak naprawdę powoli się kończy, bo najtrudniejsze z tego wszystkiego jest zdobyć te wszystkie rybki. Chodź, wysikasz się tutaj, a ja w tym czasie, słuchajcie, przypominam Wam o zostawieniu łapki w górę dla zasięgów. No i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, to bardzo serdecznie zapraszam. A Avri zapraszam do zrobienia siku. Mogłabyś sobie też rozpalić tutaj ognisko. Przyrządzimy sobie na ognisku rybkę. Oczywiście jest z nami kotek. Wiecie co? Ja go tutaj oczywiście kodem uszczęśliwię, bo nie chcę, żeby on nam tutaj, słuchajcie... Co ty tworzysz? <laughs> Widzieliście to? Nie chcę, żeby on nam zdechł, a nie chcę mi się też, słuchajcie, latać do tej budki po jakieś miski czy tam coś. On i tak potrzebuje chyba kuwety, ale no dobra, my go cały czas uszczęśliwiamy i jest ok. Nie jest to dla mnie oszustwo, także słuchajcie, już dla co niektórych osób mówię, że naszą główną bohaterką, która jest bohaterką naszego zadania, jest właśnie Awrinka, a nie kot. No i tak, słuchajcie, tutaj w tym czasie, jak ja sobie z Avri też byłam, jak was nie było, to jest dosłownie chyba półtora dnia. Wybrałyśmy się tutaj na taki osiedlowy, słuchajcie, bazarek i Avri kupiła sobie nowe stroje. Ma nowe 1, 2, Wizytowy ma w końcu nowy, słuchajcie. Ma tutaj też imprezowy, ale to taki zwykły topik i krótkie spodenki, no i ma strój do pływania. Będziemy niedługo jechać do Sulani. W lato chciałabym jechać. O, tu już zaraz będzie lato, czyli może, słuchajcie, nawet i w następnym odcinku byśmy sobie pojechali do Sulani, bo tylko brakuje nam rybek z Sulani, z takich miejsc wyjazdowych oczywiście. Wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy, popatrzymy. Jeszcze tutaj widzicie, mamy też rybki z... To mi się wydaje, że ta rybka jest na przykład, czy to jest ta, to nie jest ta nietoperzo rybka i ona jest tam tylko w tej grocie, gdzie trzeba mieć 10. poziom majsterkowania. Tak mi się coś kojarzy. No więc tutaj mamy jeszcze takich parę podstawowych rybek do złowienia, no i potem mamy tylko Sulani. Tak, tutaj jest sum zbrojnik, tutaj jest właśnie ten nowy rak błękitny. Uzyskał swój kolor na skutek wypadku w przetwórni jagód. <laughs> Ej, a tu jeszcze, patrzcie! Jeszcze jedną, ale jaja. Ale ja się cieszyłam, a tu klops. Ej, ale jestem w szoku teraz. Poczekaj, poczekaj. Nie, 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 nie. Co ty jesz? Co ty jesz? Co ty, dziecko, jesz? Szaszłyki, puknij ty się w łeb, dziewczyno. Miałaś tutaj podejść. Pieczona ryba. O, matuniu, o kurde blaszka. A ja już byłam pewna, że to jest ostatnia ryba. No i zbiedziłam. Dobra, słuchajcie, ja z nią chyba idę jeszcze łowić. Dzień miłości. A kupa tam, po co nam Dzień Miłości? My chcemy rybę, a nie Dzień Miłości. Dobra, kochani, słuchajcie. Poddaję się. Na tą chwilę się poddaję. Przedłużyłam urlop jeszcze o jeden dzień. No i praktycznie cały ten jeden dzień tutaj z Avri, jak ona się wyspała, łowiłyśmy. Już jej się chce sikać, jest głodna. Ja kończę urlop i jak na tą chwilę się poddaję, jeżeli chodzi o te granitowe kaskady, zostało nam jedno morskie stworzenie. Ja szukałam ogólnie informacji, słuchajcie, w razie czego, żeby mieć właśnie, czy używać jakiś przynęt do danej ryby lub w którym zbiorniku wodnym ją znaleźć. Nic takiego niestety nie znalazłam. Jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz przysiądę może w jakiś dzień i zobaczę, może gdzieś tam na jakichś grupach facebookowych bardziej bym to odnalazła. No, ale słuchajcie, no to na tą chwilę wracamy do domu, po prostu odejmiemy jej zaraz 500 simoleonów za podróż. No straciliśmy dużo hajsu czekajcie, zrobimy sobie pauzę. No bo przedłużałam jej cały czas money i 500 to by było Wiecie co, zróbmy jej, że ona ma 1500 simoleonów, ponieważ ja jej odejmę też za tamte rzeczy, które ona właśnie ma nowe, czyli sobie kupiła. Wróciliśmy do domu, ja Wam pokażę, słuchajcie, tutaj jeszcze jest chłodno, jak będzie ciepło, myślę, że w kolejnym może odcinku właśnie już wybierzemy się do Sulani, a przez ten czas, to sobie, słuchajcie, usuniemy, a przez ten czas, no i zobaczcie, jak ona jest urocza, jak ona jest urocza. A przez ten czas będziemy sobie może próbować, słuchajcie, nadrobić umiejętności, które są nam potrzebne. Między innymi jest nam potrzebne również majsterkowanie. Teraz to do mnie dotarło, jak zobaczyłam, że potrzebna nam będzie ryba z tego miejsca właśnie, gdzie trzeba się dostać, gdzie można się dostać mając 10. poziom majsterkowania. Weź sobie opryskaj przeciwko owadom. Ty idziesz tam to wszystko podlewać. Dobra, kurczę, ja Wam ostatnio właśnie pokazywałam w poprzednim odcinku, że no jest tutaj ciężko z tymi roślinami. O, wyrzuć obumarłą roślinę, a na ogrodnika to nas za bardzo nie stać. Balkon mi się sam zamknął. Super, po prostu rewelacja. Dobra, wiesz co? Zostaw te rośliny. Choć skorzystasz sobie z toalety. No i oczywiście ja dopiero jest 8 rano, więc zajmiemy się tutaj naszymi umiejętnościami i będziemy musieli też może troszeczkę się tutaj domkiem posprzątać, coś poprać. Choć tutaj możesz już wyładuj i odłóż pranie, jest czyste i suche. Tutaj trzeba będzie wymienić wodę. Chodź, chodź, chodź. I może byśmy się tym ogródkiem... Kurczę, no nie wiem. Nie wiem, czy tracić tutaj czas na to, czy nie. Wymień wodę. No i wiesz co? Mogłabyś tutaj w sumie coś... Dodaj środek. Jedzenie to może nie, ale na przykład truskawkowe pranie zrobimy. Proszę bardzo, proszę bardzo. Gdzie jest ten nasz kosz? Tutaj jest. Przeszukaj kieszenie. Może jakiegoś grosza jeszcze znajdziemy. Pokitranego po kieszeniach. Kupa. Daj go tutaj, daj tą kupę. W ogóle zobaczcie, ile my mamy w wyposażeniu tych ryb. Tych w ogóle mamy, o patrzcie, tych. Żółtego okonia mamy, sandacza, <laughs> łososia 12, raka czerwonego 10. No i słuchajcie, mamy też namiot za 420. No to on pewnie pójdzie do królowej, już się przyzwyczaiłam. Zrób pranie, upierz w bali. Okej. Chodź, dzisiaj troszkę zajmiemy się domem po powrocie. Jak to często bywa, po powrotach z wyjazdów trzeba najczęściej pierwsze co zrobić, to właśnie zrobić pranie. A że nasza Awrinka ma coraz więcej już rzeczy, coraz więcej rzeczy się dorobiła, no to proszę bardzo, trzeba prać. Jak ma co, no to niech pierze. Pewnie jest szczęśliwa z tego, że ma co prać. Co prawda w bali, ale tak mi to do niej jakoś pasuje.
Okej, pranie mamy rozwieszone. Gdzie ty, gdzie ty, gdzie ty, co ty chcesz spać? Ty jesteś śpiąca, ścineczka, ścineczka. Dobra, koniec ścineczki. Przytnij komara, nie. Chodź, weź sobie... Czy mamy resztki? Nie, <laughs> mamy puste talerze. Chodź tutaj poustawiamy. To ty weź sobie posprzątaj te brudne talerze, a ja w tym czasie coś ci tutaj poklikam. Przygotuj wyżerkę, o. Kanapka z homarem, proszę bardzo, dla rodziny. Pogotujemy sobie troszkę i myślę, że pójdziemy właśnie, został ugryziony przez wiewiórkę, Jesus. I myślę, że zajmiemy się właśnie dzisiaj troszeczkę tym majsterkowaniem, na którym my w ogóle mamy poziomie. W zasadach jest, że musimy mieć 5, no ale tak jak mówiłam, żeby się dostać tam do tego przejścia, musimy mieć 10 poziom, żeby tam wejść. Dobra. Śpiewanie, jeszcze sprawność fizyczna, wewnętrzna harmonia, jeszcze logika jest nam potrzebna, także no, jeszcze nam troszkę zostało. Zjedz ty sobie. Co ty znowu masz? Ściśnięty żołądek, pochłonięcie. O Jezus, znowu zaczynasz. Porozmawiaj może tutaj z kotełkiem. Poznaj go. Ej, co ty byś mogła tutaj jeszcze zrobić? Daj mu przysmaczek. A sobie to schowamy do lodówki. Z tym też porozmawiaj. Rozmawiasz? Weź posprzątaj te talerze wszystkie. Nie, że ty jeden wyniosłaś i tyle. Proszę cię bardzo. No, z tymi naszymi koteczkami też się to trzeba zajmować. Nie ma czasu, ale wiecie, jak to ja musiałam. Musiałam, bo bym nie wytrzymała, co nie? Idziemy pomajsterkować, choć zrobimy sobie może wytwórz meble. Zobaczymy, jakie możemy. O, biurko, chodź. Ty już tutaj wynoś. A nie mogłaś wziąć tego wszystkiego naraz? A to? Opróżnij pojemnik. A to się samo nie opróżnia? Bo to nie jest ta samo opróżniająca się? Gdzie ty? Nie, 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 nie. Chodź, opróżnij ten pojemnik. Jarmark w tym. Nie, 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 nie tym razem. A cóż to za sim? O kurde, blaszka, jaki fajny. Czekaj, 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 zanim wyniesiesz te kupy, to weź porozmawiaj z nim o zimnej pogodzie. Na brak wody będziemy narzekać, a co, my mamy jakieś rachunki niezapłacone, czy coś? Pokaż to ten telefon, którego nie masz. <laughs> Tak, opłać rachunki. No to opłać! Ja nie wiedziałam, że my nie mamy wody. Proszę opłać rachunki, ale możesz sobie tutaj porozmawiać z tym panem. Chwal się małym domem. O, jakie fajne. Rozmawiaj o zainteresowaniach. Możesz, tam było pokaż zdjęcia z Salvadorady chyba. Zapytaj o stan zdrowia. Jak ty masz na imię, bo już nie pamiętam. Paul Uri. Dobra. Narzekaj na pochmurną pogodę. Dziel się wskazówkami dla miłości, coś tam, coś tam. A, jakiś minus widziałam, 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 widziałam. Weź tam opłać. O, super, cieszę się bardzo. I chodź no tutaj, kontynuuj to biurko. Zostaw już go. Jak będzie chciał, to jeszcze przyjdzie do nas. Jak nie będzie chciał, no to już nie przyjdzie. Dawaj. Wskazówki na temat osobowości. Okej, fajnie, że pytasz u mnie wszystko dobrze. Festiwal miłości. Idziesz, Avri? Jest, dobra. O, ludzie, ludzie, ja już, słuchajcie, ja jestem załamana, zawiedziona jestem, powiem wam szczerze. No weź to Mech, ale tu fajnie simowie chodzą. Skąd oni są? Czy oni są z... Kurde, pani jak się fajnie ubrała też. Mhm. Co ty tutaj będziesz? Przytnij komara na ławce. No może nie. A weź to tutaj szperaj w poszukiwaniu czegoś tam, fragmentów i elementów. Automatyczne przełączanie wszystkie światła. Tam są kotki pewnie. On cały czas tutaj chce z nami zagadywać. Poznaj. Odzyskaj części. Tak będziesz przy nim w śmieciach grzebała? No trudno. Rozmawiaj o teorii kolorów. Ja już to wyrzucę. I chodź, podchwaszczaj tutaj, co? Możesz? Nie, nie możesz. Teraz jak ja mam akurat ochotę, żebyś to zrobiła, to ty tego nie możesz. Dobrze. Okej, rozumiem. Popraw humor. Mogłabyś przyciąć tego komara, ale może bardziej tutaj na sofie, a nie na ławce przed domem. Znowu kupa. Daj nam. <laughs> Może nam się przyda. Potem nasypiemy tutaj do miseczki. Co ty tutaj robisz, facet? A gadasz? Nie, bawisz się gliną, spoko. Dobra, niech ona, słuchajcie, idzie do tego wyrka. Dosłownie na chwilę. I pójdziemy zaraz ogarnąć właśnie do sklepu, sprzedać wszystko i do królowej. Wstawaj, wstawaj, idziemy. Lecimy do sklepu. O, jak ty się ślicznie ubrałaś. No, pięknie wyglądasz. Uwielbiam ją. <laughs> Ale już to tyle razy mówiłam. Dobra, okej. A czy my tutaj możemy sobie coś... Możemy kupić jakieś jedzonko, ale za 500? Za 500 simoleonów? No bez przesady, bez przesady. Okej, co tutaj mamy najdroższe? Coś mi się wydaje, że ten namiot będzie najdroższy, no bo co? 28, nie, nic takiego nie będziemy mieć. 84, 36, dobra, namiot.
Nigdzie go nie mogę tutaj, widzę, postawić. Dobra, to chyba będę pamiętać, żeby go nie sprzedać. A wszystko inne sprzedaję. O, mamy tą ościorybę, kapitan Ościak, super. Tu jest jakieś zdjęcie w ogóle z misiem. Zostawimy go, kupy, jednak sprzedamy tu, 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 tu i zostawiamy namiocik. 3000, 3000 zarobiliśmy, super. No i teraz chyba polecimy do królowej, tak mi się wydaje. Jeszcze tak popatrzę, popatrzę tutaj, może jeszcze byśmy chwilkę połowili. Chodź tutaj, może tutaj też by coś ci się udało złowić, jakąś nową rybę. Ja w ogóle zauważyłam, że czasami jest tak, że właśnie w takich miejscach, na przykład podstawowych miastach, światach, bym powiedziała, żadnych takich wyjazdowych, można też złowić właśnie rybki, które można na przykład złowić w Salwadoracie. Tak mi się wydaje, że tak właśnie miałam. Dobra, niech ona tutaj chwilę połowi. Widzę, że też tutaj mamy dużo tych do wykopywania, ale ona już jest zmęczona. Motylki sobie latają. Avri wygląda przecudnie. Chwilkę sobie z nią tutaj spędzimy czasu właśnie na wędkowaniu. No i będziemy zaraz szły do królowej. Co tam, co tam? Nic ciekawego, jakieś wodorosty, jakieś zielska tam wyławiasz, Avri. No nic ciekawego chyba nie uda nam się tutaj złowić. Ja to bym chciała, żeby ona tak przez przypadek, słuchajcie, złowiła tutaj tą rybę, która jest z granitowych kaskad, która jest nam potrzebna. <laughs> Aj, dobrze by było. No ale pewnie się nie uda. Ale coś tam ma dużego. Znowu pierdoły. Dobra, Avri, idziemy do królowej, idziemy jej dać namiot. <laughs> Żeśmy przyjechały, słuchajcie, tramwajem czy czymś tam innym. I zostawiamy oczywiście namiocik. Tutaj już dwie rybki też złowiliśmy. Gdzie by to, czy to gdzieś będziemy mogli to postawić tutaj? Halo? Ej, my tego tutaj nie możemy nigdzie postawić. I co to teraz? I co to teraz mam? Czekaj, czekaj, tu o. <laughs> Ale czad! Możesz się tu przespać? <laughs> Może, nawet może zaplanować stroje, ale nie, no dobra. Mamy swoją chałupkę, więc będziemy spać w chałupce. Jak nie mieliśmy chałupki, to mogliśmy, słuchajcie, tutaj byśmy sobie mogli spać, ale że mamy już ładny, piękny, uroczy domeczek, to sobie normalnie będziemy spać w domeczku kopni. No przecież, że nie. Oczywiście, że nie. Zbierz tam plon, zbierz plon po drodze do domu. No i dobra. Wracamy do domu. Ja się z wami widzę rano i mam nadzieję, że w końcu w tym dniu uda nam się, słuchajcie, ogarnąć jakąś umiejętność, chociaż troszeczkę jakiś punkcik wbić. Dobra, kochani, słuchajcie, jest praktycznie 6 rano. Jak dobrze, że ona w tym wyrku się tak super mega turbo wysypia. Chodź, pośpiewaj się od sobie pod prysznicę, bo jeszcze to śpiewanie musimy mieć też ogarnięte. O Jezus, te kupy, słuchajcie. Ja je chyba będę wyrzucać, bo to jest jednak takie, no nie bardzo, że my te kupy sprzedajemy, chociaż czy one są coś warte?
No nie. No ale myśmy je chyba sprzedawali w sklepie. Wstawaj, Awrinka, wstawaj, idź sobie tam pośpiewać ładnie. I zaraz zajmiemy się jeszcze... No, dzisiaj, słuchajcie, obiecuję, że zajmujemy się jakąś umiejętnością. Myślę, że moglibyśmy właśnie joga, logika, jeszcze tam charyzmę musimy chyba nadrobić i majsterkowanie, no to tak teoretycznie, a czy praktycznie no też, ale z tych umiejętności z zasad. Możesz tutaj wytrzeć kałużę, żebyś nie marudziła, że jest brudno i nie wiem, gdzie jeszcze mogłoby być brudno, chyba że przeszkadzają ci te rośliny tam, ale wątpię. Wątpię, że tobie tutaj w domu przeszkadzają te cuchnące tam rośliny. Niech ona wytrze, ja już jej... A dobra, kliknęłam. A czekaj, ja ci już wyrzucę do tego kosza. Bo tak to my nigdy nic nie zdziałamy. Może ja, słuchajcie, potem jak będę grała sobie, bo na pewno coś tam przegram, choć ćwiczę jogę, to co? To by się zajęła tymi roślinami, wiecie? Oj, znowu jest nie swoja. Wdepnęłam w kupę zwierzaka. O Jezu, no dobra, nie pierwszy i nie ostatni raz już. Nie przeżywaj. Który ty masz... Wewnętrzna harmonia, 7, musimy mieć na 10, także lecimy, lecimy z koksem. Im większy poziom, tym wolniej on się zdobywa. Zimno jej. O, cały czas jakieś przeciwności, słuchajcie, cały czas jakieś przeciwności losu. Pchli targ. Nie, nas na razie chyba festiwale, słuchajcie, nie interesują. Jak ona już za bardzo zmarznie, to wyślę ją po prostu do czegoś innego. Tylko widzę, że ona też jest nieswoja, znowu, że zjadła... Nie, nie, nie. Że zjadła swojego przyjaciela oceanicznego. Ale już tak nie było przecież. Proszę pani, jak pani chce, to proszę tutaj przyjść do nas porozmawiać, bo my ćwiczymy wewnętrzną harmonię. O, widzi pani, gibka jest nasza Avri, może pani dołączyć, tylko nie mamy drugiej maty. Co to jest? Co to jest? Uwielbiam wewnętrzną harmonię. Avri jest w swoim żywiole, o Boże. A ponieważ robi to, co lubi, lepiej się bawi. Bardzo się cieszy. Bardzo się cieszy. To jest też właśnie dzięki chyba temu, że lubi, nie lubi i takie różne rzeczy. Że jest zadowolona, jak lubi coś, co... Jak robi coś, co lubi, a jest niezadowolona, jak robi coś, czego nie lubi. Czy ktoś nam wlazł na chatę? Czy mi się wydaje? Ale wolno te umiejętności. Bardzo wolno. Czy chcę przyjść do ciebie? No dobra, słuchajcie, zgodzę się, no bo może, wiecie, ona, uznajmy, że ona po prostu przyszła, nie dzwoniła do nas, jakaś tam babencja. Hej. Hej, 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 masz taką samą bluzkę, siemka. Czy możemy tak porozmawiać o... Nie. No to trudno. A kto tu nam... Czy to zwierzaki nam tu łażą, czy tamta baba? Nie, to zwierzaki, spoko.
Szpoko, szpoko. Tu też jest kupa, Jesus. Wezmę ją tu, dam pod krzok, może nikt przynajmniej w nią nie wejdzie. Tu jakiś łysy pan albo pani. Już nie głaszcz tego zwierzaka. Wiesz co, chodź, podejdź tutaj i spróbujemy zrobić, żebyś dokończyła to biurko. Może akurat się uda. Ale który ty tu masz też poziom? Z 7 pewnie też. No, tak samo. 7,5. Niecałe. Poczekaj, poczekaj. Nie jedz jeszcze. Nie, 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 nie. Zrób rzeźbę. Możesz zrobić rzeźbę niedźwiedzia na przykład. O. Mi tu bardziej chodzi, wiecie, o to, żeby tą umiejętność sobie na 10 poziom wbiła, chociaż no nie ukrywam, że jak będziemy sprzedawać to, co ona wytworzy, to też nam trochę simoleonów wleci, a musimy jeszcze ogarnąć domek do takiego stanu, żeby był warty minimum 30 tysięcy. Także jak najbardziej. Zrób rzeźbę smoka. O, i tylko wy tutaj nie róbcie małych kociaków, dobra? Proszę was o to, bo ja już nie utargam tego, nie dam rady psychicznie. A tam fizycznie to tam może byśmy dali, ale psychicznie to jest niemożliwe po prostu. Chciałabym, żebyś chociaż 8 poziom zrobiła. Zrób stół do jadalni. Dobiła 8 poziom. Już jest 18, ja nie wierzę, jak ten czas w tych Simsach leci. To jest po prostu jakiś hit. Poznaj tą panią. Motor jedzie znowu. I co, fajnie, coraz ładniejsi simowie mi się tutaj respią, ja widzę dzisiaj w tym odcinku. I skąd oni się wszyscy pobrali, tacy fajni? Flirciarska. Ohoho. Ohoho. No dobra, dobra. Opowiedz, aha, pani już poszła. Dobrze, dobrze. Tak poszła, czy co? Tak poszła. No trudno. Pieseczek tutaj nas pilnuje. Ja w ogóle się <laughs> nie zajmuję tymi zwierzakami. To jest straszne. Może kolejny odcinek poświęcimy właśnie dla naszych zwierzaków. Jedną część, jeden dzień, a drugi wyjedziemy sobie do Sulani, jak już będzie ciepło. Ale patrzcie, nie, tu jest jeszcze wiosna, to nie jedziemy do Sulani. Co mi się uwaliło, że zaraz będzie lato? Przecież faktycznie, przecież dopiero to się zaczęła wiosna. Magia. Dawaj miotłę drewnianą, słuchaj, dawaj, dawaj, dawaj. Czy uda nam się dzisiaj zdobyć 8. punkt? To jest pytanie dzisiejszego odcinka. 8. punkt majsterkowania. Zrobiłeś kupę? Czy mi się wydawało? Ty się boisz tutaj, jak pani stuka, puka i piłuje piłą, co? No to odejdź i tam się pobawić ze swoimi kocimi ziomkami. O no, no i Avri znowu będzie no siku, jedzenie i taki jej minął, <laughs> słuchajcie, dzień. Zrób jeszcze meble. To jest moda ogólnie właśnie, że możemy robić więcej rzeczy. Także, co ty byś tutaj możesz... O, pojedyncze łóżko zrób.
I to sobie też potem wszystko posprzedajemy na sam koniec odcineczka. Bo to już jest 21, czyli zaraz w sumie trzeba będzie się wybrać do sklepu. Weź jeszcze ostatnią rzeźbę. Dobrze, rzeźba królika. No i nie uda nam się wbić, ale to co, już jesteśmy bliżej niż dalej tego 8 punktu, już przy samej końcówce tak naprawdę ogarniamy tutaj Avri. Weź sobie resztki i jak ona się ogarnie, zje, wykąpie się, to wybiorę się z nią jeszcze raz do sklepu właśnie i sprzedamy wszystko to, co... No nie mamy dzisiaj nic ciekawego dla królowej, no niestety. Chociaż powiem Wam szczerze, że może pójdziemy tylko do królowej, chyba tak zrobimy. Zresztą te rzeczy z wyposażenia umawialiśmy się, że normalnie możemy sprzedawać na naszej parceli, bo te większe rzeczy są właśnie przenoszone tutaj do wyposażenia rodziny, które robimy, czyli to pojedyncze łóżko, ona tam biurko zrobiła, no dalej, pokaż się. O, widzicie? Patrzcie, mamy łóżeczko, mamy miotłę, mamy stół, mamy biurko, a tego jej nie sprzedam. Środek na pająki, no to też sprzedamy. Dobra, czyli słuchajcie, ona się ogarnie i ja z nią pójdę już chyba sama do tej królowej, no bo co? Po co mamy iść wszyscy razem, żebym ja tylko postawiła figurkę. Patrzcie, jaka ścinka się znowu zrobiła, szok. Szok i niedowierzanie, ale niech ona wyjdzie z tej łazienki, bo nie chcę robić zakończenia, jak ona siedzi sobie na kibelku albo się kąpie, także o, niech ona sobie zje. A wiesz co, ja ci przebiorę jeszcze w ten drugi strój. To są stroje tak zrobione już bardziej na taką cieplejszą pogodę, ale Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj ma taką ładną kwiatkową bluzeczkę i ma taką ładną żółtą spódniczkę, białe balerinki. No i wygląda bardzo, bardzo ładnie. Gdzie idziesz? Usiąść? Patrzcie, jak sobie śpią kotełki. Kotełki, wiesz co? I myślę, że słuchaj, możesz sobie pooglądać telewizor. Pierwszy raz. Pierwszy raz od kiedy go masz, pewnie pierwszy raz w życiu będziesz <laughs> oglądała telewizor. Uuu. Ojej, dobra, ja wiem, no nie pasuje ci to, słuchaj, nie pasuje ci to, wiem o tym. No, a tymczasem, słuchajcie, patrzcie, <laughs> jak one są cudowne. Będę się z wami żegnać. No nie udało się tego jaki kot, jak on to słodko śpi tą mordeczką. Oj, dobra, dobra. Nie udało się tego stworzenia morskiego złowić, ale na razie, słuchajcie, zostawiamy to. Będziemy skupiać się teraz na Sulani bardziej. A chyba te granitowe kaskady myślę, że zostawimy sobie, słuchajcie, na sam koniec. Bo już mi się, <laughs> słuchajcie, znudziło tam jeździć i stać tylko przy tym jeziorze i łowić ryby. Także, no chyba, że wiecie na jaką przynętę albo na przykład w którym miejscu złowić to stworzenie morskie, bo nie wiem, czy to jest ryba, czy tam jest jakiś, czy to jest jakiś inny tam Stworzonko jakieś inne. To jeżeli wiecie, to oczywiście napiszcie mi w komentarzach i jeżeli podobał Wam się ten odcinek, no to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!